No i sobie spróbuję wyobrazić osobę stojącą przed muzykami, którzy grają na różnych instrumentach. I co? Często dyrygent ma co w ręce jeszcze? Nieodpłatne zajęcia to są właśnie warsztaty tańca współczesnego, to są warsztaty teatralne, filmy rysunkowe, no i właśnie zajęcia plastyczne, które odbywają się jakby w idealnych warunkach, czyli w Galerii M M. Tutaj czekamy na dzieci w przedziale wiekowym od sześciu do dwunastu lat i one już jak gdyby cyklicznie, bo to się z roku na rok odbywa i również ferie zimowe, zmagają się z materią plastyki. Rozwijamy wyobraźnię plastyczną dziecka. Oczywiście wiemy, że to są dzieci, które lubią malować, rysować, które interesują się tymi, tą dziedziną sztuki, ale myślę, że jednak wpływamy na ich wyobraźnię. Staramy się niekonwencjonalnie te zajęcia prowadzić. Dzisiaj troszeczkę pod kątem naszej współpracy z Filharmonią. Może to są właśnie nasi widzowie potencjalni. Chcieliśmy rzucić temat orkiestra symfoniczna, dyrygent. No i podsuwamy właśnie pomysły nie tylko obrazem, czyli są sztalugi, jest dyrygent, dzieci będą dorysowały całą resztę, ale również puszczając muzykę, wpływamy na ich podświadomość i i chcemy rozwinąć ich wyobraźnię, żeby właśnie narysowały coś, co ta muzyka im, z czym się kojarzy i co im nasunie.
Jak co roku w naszej galerii w okresie wakacyjnym prowadzimy zajęcia dla dzieciaków. Dzieci są wszystkie bardzo kreatywne, czasami początek pracy jest bardzo nieśmiały, a potem wychodzą naprawdę bardzo ciekawe prace. Dzieci przychodzą do galerii, bo ja zazwyczaj staram się jeszcze zwrócić uwagę na to, co się dzieje w galerii. Stawiam dzieci na koniec jeszcze przy sztalugach i daję im możliwość pracy ze sztalugą, tak jak typowy artysta, plastyk, malarz. No, natomiast na pewno dzieci nasze rozwijają się tu pod, troszeczkę pod naszym kierunkiem. Ja staram się nie sugerować, nie narzucać. Wiadomo, że cokolwiek no, trzeba podpowiedzieć, ale ja myślę, że dzieci są na tyle twórcze i na tyle mają wspaniałą wyobraźnię, że potrafią sobie same poradzić.
To są pierwsze zajęcia w ogóle z cyklu plastycznych w te wakacje. Będziemy mieć jeszcze oprócz tego pierwszego siedem spotkań i myślę, że i grupa dzieci nie tylko, że się powtarza, ale są tak przyzwyczajone do prowadzącej, do pani Joli, która jest pracownikiem galerii i ma rzeczywiście świetny kontakt z dziećmi, że przychodzą tutaj i ze względu na sympatyczną atmosferę i na możliwości rozwoju właśnie umiejętności czy też talentów plastycznych.